Witajcie moi mili, dzisiaj znajdujemy się w plenerze na przepięknej łące, która jest pokryta niezliczoną ilością mniszka lekarskiego. Dzisiaj będę zrywać kwiatki i pokażę Wam, jak zrobić przepyszny syrop z mniszka. Jest koniec kwietnia, jest to doskonały moment na zbiór tych kwiatów i kwiatki zbieramy w słoneczny dzień około godziny 12, pierwszej, gdy są najbardziej otwarte. Do zbierania kwiatów założyłam rękawiczki i zbieramy same kwiatki. 6, 7, 8, 9 i 10. I mam zebrane wszystkie kwiatki i rękawiczka również się przydała. I już za chwilę spotykamy się w kuchni. Wszystkie kwiatki rozsypuję na zewnątrz, na papierze do pieczenia i zostawiam na 15 minut, żeby uciekły wszystkie robaczki. Już mam wszystko przygotowane i na syrop czy też miodek z kwiatów składa się 450 kwiatów mniszka lekarskiego, jedna cytryna, kilogram cukru i litra wody. Jako pierwsze do kwiatów dodaję cytrynę. Może być w całości, to znaczy w plasterkach, lub tylko sok z cytryny. Moja cytryna jest niewoskowana i jeszcze ją dobrze wyszorowałam, więc pokroję cytrynę w plasterki i w ten sposób ją dodam. Zanim jednak dodam cytrynę, wydłubię z niej wszystkie pestki. Kwiaty i cytrynę zalałam litrem wody i teraz przykrywam kwiaty pokrywką, zostawiam na 4 godziny i po 4 godzinach kwiaty będę mogła gotować. Po upływie wymaganego czasu włączam palnik i gotuję przez 20 do 30 minut na wolnym ogniu. Przepięknie pachnie. Kwiaty z cytryną należy co jakiś czas przemieszać.
Wywar z kwiatków jest już gotowy, więc wyłączam palnik. Otrzymaliśmy taki ładny żółty płyn. I teraz pozostawiam kwiatuszki w wywarze, które przykrywam pokrywką przez całą noc do dnia następnego, aż wszystko ostygnie i jutro kolejny krok. Minęła noc i to jest dzień, w którym wywar z kwiatów zamieniamy w syrop. Kwiaty przecedzam przez gęste sitko. W przecedzonych kwiatach pozostało dość dużo wywaru, więc przeciskamy je przez sitko. Ja mam takie materiałowe sitko, dosyć gęste. Wy możecie użyć na przykład gazy medycznej lub też takiego sitka. Kwiaty przekładam i wyciskam z nich sok. Sok już wyciśnięty. Tak wyglądają kwiatki po wyciśnięciu. Są dosłownie suche. I teraz do opłukanego garnka wlewam cały sok. I do soku wsypuję kilogram cukru. Mieszam trochę i zaczynam gotować. Syrop gotuję mieszając do uzyskania konsystencji miodu.
Minęło lekko ponad godzinę i mój syrop właściwie jest gotowy do słoikowania. Z garnka ubyło około 40% płynu. Syrop wciąż nie jest zbyt gęsty, ale gdy się wystudzi, na pewno zgęstnieje. Jeszcze gotujący się gorący syrop przelewam do wyparzonych słoiczków. I szczelnie zakręcam. I w ten sposób otrzymałam niecałe 900 ml jeszcze rzadkiego syropu. Słoiczki pozostawiam do ostygnięcia, wtedy wieczka powinny załapać i pokażę Wam, jak wygląda syrop po ostudzeniu. Więc po kilku godzinach syropek wystygł, słoiki załapały. Mogę Wam pokazać, jak wygląda syrop w środku. I pokażę Wam, jeśli otworzę. Chyba nie. Kto mi otworzy słoik? Możesz? Udało się. I pokażę Wam, jak syropek wygląda. Taki syropek. Gęsty, słodki i pyszny. I jako że ten słoiczek jest już otworzony, będę przechowywała go w lodówce. Z kolei pozostałe trzy schowam do spiżarki. Jeśli Ci się podobał film, proszę zostaw łapkę w górę i mam nadzieję, że rozwiałam wszelkie wątpliwości w sprawie przygotowywania takiego syropu. Tymczasem dziękuję bardzo za oglądanie i życzę słonecznego dnia.